Omówimy lęki związane z publiczną modlitwą. Jennifer LeClaire, twórczyni globalnego ruchu Awakening Prayer Hubs, jesteśmy obecni w ponad 100 krajach. Mamy nadzieję, że dołączysz do nas, gdziekolwiek jesteś. Potrzebujemy centrum modlitwy w Twoim mieście. Możesz do nas dołączyć na awakeningprayerhubs.com. Sprawdź to, gdy transmisja się zakończy. Upewnij się, chcę nauczać o lękach związanych z modlitwą publiczną. Rozwijam się, więc wiele z tego, co mówię, nie jest w książce, ale to nasza podstawa do zagłębiania się w lęki związane z modlitwą publiczną. Ojcze, w imię Jezusa dziękuję Ci za Twoją dobroć. Nie ma Boga takiego jak Ty. Nie jesteś Bogiem, który daje nam ducha lęku, ale mocy, miłości i zdrowego umysłu. Dziękuję, że nawet dzisiaj uwalniasz z lęku przed modlitwą. I jeśli to jeszcze nie zostało przełamane, pomóż im wyposażyć się, aby pomóc innym, młodym lub nieśmiałym wstawiennikom, którzy muszą stać na swoim miejscu, ale strach ich wiąże w imię Jezusa. Amen. Cóż, wiecie, że drugi list do Tymoteusza 1:17, myślę, że większość z nas, którzy chodzili z Panem przez jakiś czas, rozumie. Pismo mówi, Bóg nie dał nam ducha lęku. Więc jeśli On nam go nie daje, skąd pochodzi? Czy to może być wróg naszych modlitw? Wróg, który boi się naszych deklaracji, naszych dekretów? Wróg, który boi się, że będziemy wiązać i rozwiązywać? Wróg, który boi się, że rozpoznamy jego intrygi, jego plany, jego schematy i złamiemy je przez moc modlitwy wspieranej przez Ducha Świętego w imię Jezusa? Bóg nie dał nam ducha lęku, ale dał nam ducha mocy. Ta sama moc, która wskrzesiła Chrystusa z martwych, mieszka w tobie i mieszka we mnie. Dał nam ducha miłości, aby nasze modlitwy działały. Chodzimy w miłości względem siebie nawzajem, chodzimy w przebaczeniu. Bóg słyszy nasze modlitwy i dał nam zdrowy umysł, aby kiedy wróg nas atakuje, te próżne wyobrażenia, które uwalnia przeciwko naszej duszy, bitwa w umyśle, nie osiadały. Odrzucimy je i zniszczymy. Pozwólcie, że przeczytam trochę z mojego modlitewnika. Wciąż pamiętam, jak strach ogarniał moje serce w każdy piątkowy wieczór. Wspólna modlitwa wstawiennicza przed nabożeństwem była obowiązkowa dla liderów w kościele i bałem się każdej minuty. Kobieta Boża, która prowadziła modlitwę, była potęgą w duchu. Namaszczone, chwalące Boga, niszczące diabła modlitwy emanowały z tej kobiety, jak chwała, która emanuje od Jezusa. Miała pewien rytm, kadencję. To było prawie tak, jakby śpiewała swoje modlitwy, tylko że nie śpiewała. W każdym razie wiem, że to była muzyka dla uszu naszego Ojca.
Pozwólcie, powiem to. Wiecie, kiedy słyszycie ludzi, którzy modlą się bardzo elokwentnie lub potężnie, albo są namaszczeni. Możecie się poczuć zastraszeni, ale nie bójcie się, bo Bóg dał wam namaszczenie do modlitwy. On dał ci unikalne namaszczenie. Nie jesteśmy tacy sami. Niektórzy modlą się słodkimi modlitwami jak ach, uwielbia te modlitwy, prawda? Nie każdy ma ten sam poziom intensywności lub nie jest jak twoja, więc nie porównuj swojej modlitwy do modlitwy kogoś innego. Prawda? Był mój błąd. Byłem, ale byłem przestraszony. Ja dosłownie miałem wtedy ducha strachu. Dosłownie miałem ducha strachu. Pozwól, że kontynuuję. Wiedziałem, kiedy mieli mnie poprosić o modlitwę, więc zrobiłem to, co zrobiłby każdy wstawiennik. Wymknąłem się z sanktuarium i schowałem w łazience, aż rozpoczęło się nabożeństwo. Tak, naprawdę. Byłem zbyt przestraszony, by się modlić, a co dopiero prorokować. Miałem trudności z modlitwą w publiczności. Była to blokada. Właściwie to była blokada duszy. To była przeszkoda duszy. To był strach. Mam na myśli, że po prostu miałem ducha strachu. Teraz nie musisz, mam na myśli, ja dosłownie potrzebowałem uwolnienia. Teraz niekoniecznie masz w sobie ducha strachu, który sprawia, że jesteś trochę nieśmiały, jeśli chodzi o modlitwę publiczną, ale możesz mieć ducha strachu, który cię atakuje, albo po prostu musisz odnowić swój umysł, aby zrozumieć, kim jesteś w Chrystusie. Tak czy inaczej, ostatecznie jest to kwestia strachu. Pozwólcie, że będę kontynuować czytanie. Istnieje wiele rodzajów lęków i fobii. Jeśli zazwyczaj nie jesteś lękliwy w większości sytuacji, to strach przed ludźmi prawdopodobnie leży u podstaw twojego braku modlitwy publicznej. Mówię wam, wstawiennicy, duchowi wojownicy, strażnicy, prorocy, musicie pozbyć się tego strachu przed ludźmi. Prowadziłem całe zajęcia na ten temat, więc nie będę teraz wchodzić w szczegóły, ale musicie pozbyć się strachu przed ludźmi. Jest to niebezpieczne dla twojego życia osobistego, życia modlitewnego, dla każdego aspektu twojego życia. Wiecie, Paweł powiedział, że gdybym chciał być popularny wśród ludzi, nie byłbym sługą Boga. Musisz być popularny w niebie, a nie na ziemi. Nie bój się, ludzie będą cię krytykować, wytykać. Możesz potknąć się o słowa. Możesz nie modlić się tak dobrze jak ktoś inny. Wszystko to ma swoje korzenie w strachu przed ludźmi i niepewności. I musimy się uwolnić od tych rzeczy, aby być skutecznymi dla Królestwa. Pozwólcie, że będę kontynuować czytanie. Możesz porównywać się do innych i wewnętrznie decydować, że nie jesteś tak wyposażony lub tak potężny. Teraz posłuchaj. Jest możliwe, że nie jesteś tak wyposażony. Możesz to naprawić. Moc pochodzi od Chrystusa, pochodzi z przebywania w Jego obecności. Pochodzi z medytacji, słowem, pochodzi z wiedzy, twojej tożsamości w Chrystusie. To przychodzi z czasem, to przychodzi z czasem. Nasza władza rośnie, nasze namaszczenie rośnie, im bardziej umieramy dla siebie.
Ale możesz się wyposażyć. W Awakening Prayer Hubs mamy szkolenie co miesiąc, a potem sesję Q&A co miesiąc. Trenerzy to liderzy regionalni. Szkoła Ducha, szkoła www.schoolofthespirit.tv i tam możesz się szkolić. Mam szkołę modlitwy, mam szkołę walki duchowej. Moc przychodzi z czasem. Teraz mam bardziej potężną modlitwę niż wtedy, gdy zaczynałem. To pochodzi z działania, pochodzi z polegania, pochodzi z bycia, przebywania w nim. Nie możesz się wyposażyć. To jest twoja część, prawda? Pozwól, że będę kontynuować czytanie. Możesz się martwić, że ludzie ocenią cię jako nieodpowiedniego w wstawiennictwie. Zapewniam cię, że większość wierzących, przynajmniej dojrzałych wierzących, nie krytykuje twojej publicznej modlitwy. Jak prosiłeś Pana, aby uwolnił cię od lęku przed człowiekiem, który jest pułapką. Przysłów 29, werset 25. Ostatecznie nie ma nic potężniejszego w twoim życiu niż twoja własna wola. Bóg jest wszechmocny, ale jeśli chodzi o ciebie, to twoja wola. Diabeł nie jest potężniejszy niż twoja wola. Nawet Bóg nie uzurpuje ludzkiej woli. Diabeł nie może powstrzymać cię od modlitwy. Możesz świadomie zdecydować się robić to mimo strachu. Możesz podjąć zdecydowaną decyzję, aby przyjąć moją radę i ją wdrożyć. Możesz przełamać to zniewolenie, tę przeszkodę i tę frustrację mocą swojej woli. Kiedy bałem się modlić publicznie, potępiałem siebie. Czułem się głupio, myśląc, nawet nie potrafię się modlić. Co z tobą nie tak? Poszedłem i schowałem się w łazience. I znałem rytmy różnych osób. Ten będzie się modlił po kolei. I wiedziałem, kiedy zbliżali się do końca, rozpoznać ich ruchy. Modlitwy są nawykowe. Kiedy nadchodził czas, gdy kończyła ostatnia osoba, wymykałem się. To było co tydzień. Przynajmniej przychodziłem na spotkanie modlitewne, a w końcu udało mi się pokonać ducha strachu i przełamać przeszkody. Chcę się za ciebie pomodlić. Chcę ci przypomnieć, dołącz do nas na awakeningprayerhubs.com. Możesz uruchomić hub. Jeśli jest hub w twoim mieście, możesz dołączyć do hubu. Nie mamy hubów w każdym mieście. Jeszcze, to nasza wizja. Jesteśmy kościołami ratującymi dusze przebudzonymi naciskamy. Dołącz do nas. Podniesiemy cię. Wróg będzie próbował cię odwieść. Wtedy Pan jest. Jeśli On cię popycha, to jest Pan. Wróg mówi, nie możesz, nie wiesz jak, ale Bóg nie powie. Modlitwa to rozmowa z Bogiem. Proszę odwiedź www.awakeningprayerhubs.com i wrócisz na następne Awakening Live i Awakening Wednesday. Ojcze, w imię Jezusa, Panie, pomóż nam przezwyciężyć każdy strach, niepokój i niepewność związane z modlitwą publiczną. Pomóż nam przestać porównywać się do innych wstawienników. Daj nam odwagę i śmiałość, aby wypowiadać potężne modlitwy w Twoim imieniu dla Twojej chwały. W imię Jezusa, amen i amen. Niech Bóg Cię błogosławi. Miej przełomowy dzień.